Dobry wieczór. Tutaj Mariusz, czyli Maniek na rowerze.
Słuchajcie, do Was dzisiaj przychodzę
Z takim tematem jak multitool. Dlaczego temat multitool zagościł na moim kanale? Bo znalazłem taki bardzo tani multitool z Actiona. Nie wiem, ile on jest wart. Widzicie, taki jak go widzicie. Ja go jeszcze nie otworzyłem, więc zrobimy taki unboxing i spróbujemy go porównać do tych multitooli, których na razie nie widzicie, a znajdują się tutaj na stole. Zacznijmy od omówienia narzędzi, które się tu znajdują. Troszkę niżej Was wezmę. A więc tak, po jednej stronie znajduje się klucz, to jest Torx. Ciężko mi powiedzieć, tutaj mamy napisane Torx 25. Mi nigdy w rowerze nie był potrzebny Torx, no ale tu się znajduje. Nie wiem, do czego byłby potrzebny. Kolejnym narzędziem mamy taką imitację klucza do szprych. Dobra, miejmy nadzieję, że też nigdy nie używałem i nie będę musiał używać, wiesz, mam nadzieję, że to dobrze pasuje i spełnia swoją rolę. Później mamy tutaj imbus 5 z nasadką, która nawet nie wiem do końca do czego jest, ale mamy taką nasadkę imbusową, która jest nałożona na imbus piątkę. Potem mamy standardową szóstkę i prawdopodobnie to jest 2,5, ale nie jest opisane. Wygląda na 2,5 imbus. Tutaj mamy imbus 2,5. Tyle mamy po tej stronie. Po drugiej stronie się dzieje troszkę więcej. Mamy klucz do rozkuwania łańcucha z bardzo grubym, nie wiem czy widzicie, z bardzo grubym tym bolcem do wybijania, więc nie wiem, czy to na wszystkie łańcuchy będzie działać. Na te mniejsze, czyli 10, 11, 12 rzędowe może być niewielki problem. Dobrze, tu mamy klucz płaski, klucz bardziej, no, śrubokręt. To już nie jest klucz, tylko śrubokręt. Bardzo krótki, czyli jakby się coś działo daleko, no to tutaj mamy problem z dojściem. Później mamy trójeczkę imbus i czwóreczkę imbus oraz klucz krzyżakowy. Miejmy nadzieję, że dosyć dobrego rozmiaru.
Co jeszcze w tym się znajduje? Tutaj mamy z boku, tylko muszę zobaczyć, jak to otworzyć, łyżki do zdejmowania opon. Tu mamy prawą, opisaną prawą, lewą, tak żeby później można było je później zamontować. Łyżki muszą być dwie. W łyżce, o, kolejnej łyżce znajduje się taki drucik. Spróbuję go tu dla Was wyciągnąć. Widzę, że nie jest to najłatwiejsze. O! <laughs> Dziwny ten drucik, bo poleciał w kosmos. Mamy go. To jest drucik, który przytrzymuje łańcuch przy spalaniu łańcucha. Jak go rozkujecie, nie musicie z powrotem go skuć, to możecie go sobie zaczepić i wtedy Wam to się nie rozjedzie. Trzeba uważać, wyciągając go, bo może wystrzelić i możecie go się szybko pozbyć. Jak oceniam ten multitool? No jest dosyć fajny. Oprócz tego, że bardzo dziwnie wygląda tutaj ten skuwacz. Przejdziemy teraz, żeby go porównać. On kosztuje 3 euro, 2 z kawałkiem, także cena nie jest duża. Tutaj mam takiego multitoola z AliExpress. Widzicie, że już zaszedł rdzą. Multitoole fajnie by było, żeby nie zachodziły rdzą, bo to są najczęściej narzędzia, które wrzucacie do torby gdzieś, do jakiejś saszetki tego typu, saszetki wrzucacie i zapominacie o nim. W sumie zacznę od tego klucza, który jest w tej saszetce. Tu jest taki malutki, specjalnie kupiony, żeby tu mógł się zmieścić. To jest saszetka od roweru szosowego. Tutaj jest tylko miejsce na, tu ja mam gaz, 2 CO2 i łyżki. I to jest wszystko, co się znajduje w tej mini saszetce i taki klucz, taki multitool. I w multitoolu, tak jak wcześniej widzieliście w tym actionowskim, o, to nie jest byle jaki, tu mamy jeszcze topowego topeka. Topowe też rdzewieją, chociaż fajnie by było, żeby tak się nie działo. No i co my tu mamy? Po jednej stronie mamy imbus, to wygląda na czwórkę, ten mniejszy na trójkę, mamy śrubokręt krzyżakowy i ten klucz Torx, który pewno tak jak w tamtym T25, którego jeszcze nigdy nie używałem, nie wiem do czego służy, ale prawdopodobnie gdzieś w rowerach jest potrzebny.
Teraz przechodzimy na drugą stronę tego multitoola. Tutaj mamy też prawdopodobnie szóstkę. Nasadka to już możecie... A, nosek swędzi. Nasadkę to już możecie tutaj porównać do tego. Prawdopodobnie to jest nasadka 8, ta większa tutaj. Tutaj mamy też prawdopodobnie, tu była piątka z ósemką. Tu też taka sytuacja, nie, tu może być szóstka z ósemką. Później mamy 4 i 5 imbus. To mamy z tej strony. No i taki <clears throat> klucz wpychacie sobie, tutaj akurat w tej saszetce jest wszystko na styk. Wpychacie sobie ją do środka, zapinacie i zapominacie. I macie taki zestaw, wozicie i po prostu jak jest potrzeba, to go używacie. Słuchajcie, teraz przejdziemy do takich... A nie, jak już jesteśmy przy Topeku, to jeszcze mam takiego fajnego multitoola, którego dosyć bardzo lubię. Go często też zabieram. Tu mamy też mamy skuwacz do łańcuchów, który używa się troszkę inaczej, ponieważ tutaj w jednym z boków jest klucz, to jest łyżka a zarazem skuwacz do łańcucha. Do tych łyżek wrócimy. Tutaj się tak samo znajduje imbusy O4, ten mały też jest. Mamy prawdopodobnie od 3,5 jest opisany? Nie, to jest od 3,5 do 8 powinien być. Tak, dokładnie. Tu mamy od 3,5 do 8 razem z śrubokrętem krzyżakowym. No i tutaj tak jak w tym kluczu z... O, wypadło. Jak w tym multitoolu z Actiona też mamy dwie łyżki, które są tutaj po bokach. W łyżkach znajdują się też śrubokręty, znaczy znajdują się też rzeczy do odkręcania szprych i chyba wentyli, ale nie jestem pewien. Ty możecie też próbować odkręcić wentyl. Tu mówimy o wentylach typu Presta w rowerach szosowych. W moim tutaj, w tym multitoolu znajdują się też z boku takie nasadki. Tutaj mamy nasadkę, to chyba będzie 6, szóstka i trochę więcej torksów. Także mamy troszkę więcej możliwości naprawienia roweru.
Musicie uważać na te łyżki w multitoolach, no bo to są takie, no idzie, można je połamać. Także nie wierzcie, że macie łyżkę i możecie się do niej dosadzić i zostanie wam w ręku. Tutaj mamy multitool, który pochodzi po znaczku, wydaje mi się, że to jest Lidl, Lidlowski. Tutaj mamy też zestaw imbusów, a dodatkowo taka ciekawostka, otwieracz do butelek i gruby śrubokręt. Więc to jest taki troszkę inny. Tu też mamy te klucze do odkręcania wentyli, aczkolwiek wentyle i chyba szprychy. Zostańmy przy tym. Jeżeli macie jakieś inne zastosowanie tego akurat narzędzia, no to piszcie w komentarzach, bo ja jestem zdecydowany, że on służy do odkręcania wentyli i szprych. Dobra, jak już jesteśmy przy Lidlu, to mamy tutaj taki zestaw, kiedyś go sprzedawali razem ze saszetką. Widzicie, on już u mnie jest dosyć długo. Złapał rdzę. Tu mamy zestaw kluczy płaskich. Oczywiście z tą samą historią, tymi kluczami do szprych bądź do wentyla Presta. To mam nadzieję, że tą zagwozdkę rozwiejecie mi w opisach. Mamy tutaj wszelkiego rodzaju imbusy, obudowa plastikowa, więc nie liczyłbym tutaj na długotrwałe działanie tego imbusa, pewno imbusa, tego całego zestawu. Jak się zasadzicie, to na pewno możliwość jest pęknięcia. Troszkę dziwny ta taka, jak to powiedzieć, budowa tego. Nie jestem pewien, ale można by było spróbować tym ściągać oponę. Tu mamy taki. Został nam jeszcze jeden. Jakiś też to jest zdecydowanie jakiś AliExpressowski z AliExpress. Rozkręcił się już. Widać po jakości, że on nie jest zbytnio trwały.
i nie stwarza takiego, jakby powiedzieć, zaufania, jeżeli go będziemy wozić gdzieś na wycieczki. Rozkręcił się sam z siebie, takie rzeczy się zdarzają. Te klucze leżą sobie gdzieś w torbie, są wibracje i one się po prostu rozkręcają. Po podskoków, o uderzenia o ramę. Takie rzeczy się zdarzają. A nawet przez otwieranie i zamykanie też się to rozkręca. Tak to wygląda. Mamy tutaj ten sam zestaw imbusów, też mamy Torxa, też mamy krzyżak, też mamy płaski standard, więc jakbyście teraz tak, jakby tak podsumować to wszystko, potrzebne jest nam co najmniej 15 narzędzi, bo ten zestaw z Actiona posiadał 15 narzędzi. No i fajne to, że tu ma ten skuwacz do łańcucha. Zaraz przyniosę jakiś kawałek łańcucha i zobaczymy, czy to działa. Słuchajcie, już jestem, wziąłem kawałek łańcucha. Bierzemy skuwacz i próbujemy go. To będzie jakiś... Nie chcę wam tu bajerować, ale wygląda... A, jest napisane, to jest dziesiątka. Więc tu mamy taki adekwatnie do moich obaw, że pin jest za gruby, że może się nie udać go rozkuć, więc spróbujemy z takim właśnie małym łańcuchem. Tu trzeba go dopasować. Ok. I próbujemy. Powiem szczerze, że używając teraz siły, zauważyłem, że <laughs> się wszystko lekko ugięło. No ale nie mamy się co dziwić. Ten multitool kosztuje grosze, więc może tak też działać. Podsumujmy. Jeżeli miałbym zakupić ten multitool, kupiłbym go, ale raczej nie liczył na niego na długich wyprawach. To jest multitool, który możecie sobie wrzucić do torby rowerowej, jak jeździcie sobie po mieście, nie na wyprawy dalekie, ponieważ wydaje mi się, że on nie wytrzymałby kilku napraw. On wytrzyma No, wytrzyma, ale nie jest jakiś taki godny zaufania. Po tym jak spróbowałem rozkuć łańcuch i się troszkę ugiął. Co w tych, no w tym też by to samo się działo, ale ten, zobaczcie, solidny topek, gruby, wszystko jest tutaj konkretnie, tu prawdopodobnie, a spróbujmy. Tutaj do topeka bierzemy klucz, którym będziemy obracać pin, wkładamy klucz, którym będziemy obracać pin i praktycznie nic nie było czuć, że coś tu się ugina. Pin ze chyba to jest stal węglowa albo podwęglana, bo taki dziwny czarny, nie ma żadnych śladów. A tam tutaj na tym drugim z Actiona było widać, że ten pin pracował. Więc zdecydowanie, jeżeli chcielibyście jechać na wyprawę, to zainwestowałbym w taki sprzęt. A różnica jest wielka. Ten kosztuje 3 euro, a ten około 18. Więc musicie sobie sami wybrać, czy jest potrzebny Wam taki sprzęt, który będzie z Wami lata, czy po prostu awaryjnie wozić takiego Actiona. Tym akcentem o tanich multitoolach i drogich multitoolach chciałbym się z Wami pożegnać i zaprosić Was do kolejnych filmów. Trzymajcie się.